A ja to ja, Alice, i się przeprowadziłam, dlatego mi jest trochę smutno, ale yy, bo mam nowe miasto, jest w tym chyba siedem miejsc, więc chciałam wam pokazać to nowe miasto. Zacznijmy od sklepu. Teraz znajdujemy się przy sklepie. Yy, wejdźmy do środka. W sklepie tak, jest kolorowy dywan, trzy kolory są zielony, różowy i czarny. Podłoga w serca, przebieralnia, która się rozpada i będą ją robili nową, ale taka na razie jest. Czerwony dywanik do pani. To nie będzie filmik, tylko filmik o mieście. Pani, ławeczka, tam żółty dywanik, przepraszam. Y, ubikacja. Ech, tutaj bo im tutaj zasłona, bo to dopiero nowy robił sklep. Tutaj są różne rzeczy po prostu, bo to jest taki, to nie jest sklep, gdzie się kupuje, tylko po prostu jest takie jakby spa, że można sobie tak coś zrobić, potem tak i się, się za to płaci po prostu. Y, tutaj są chusteczki na takim stoliku. Dalej jest taki telewizor, można sobie obejrzeć. I takie jak się myje ręce, o tutaj, taka, i są obrazki na ścianie. Następne pomieszczenie to będzie restauracja. Teraz znajdujemy się w restauracji. Jak widzicie, jest tu stoliczek z takim napojem, stolik i dwa siedzenia, takie siedzenie jeszcze. To jest też stolik i są tu dwa siedzenia. I... Ech. Poczekajcie. Takie do stolika tego siedzenia. Jest trochę dziwna ta restauracja, a więc teraz pójdziemy do sklepu. Jesteśmy w sklepie. Sklep jest tuż przy restauracji. A tutaj są takie różne rzeczy, i tam są, i pan sprzeda, to jest kasa. No i jest po prostu sklep. Teraz jesteśmy w strasznej, ciemnej uliczce. Jest taka, zrobiłam ją od The Pudding L P S, chociaż nie za bardzo mi wyszła, nic nie malowałam. Nie, takie cegły. Ja tak nie maluję, ja tak specjalnie zrobiłam, bo chciałam zrobić pajęczynę, ale z tego mi nie wyszło. A więc teraz drzewo, bo drzewo to też takie miejsce u nas. Jesteśmy przy drzewie. Da się wspinać wysoko na drzewa, a ja umiem aż na sam czubek. Ach, tam już nie umiem. Ściana, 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 brokat. <laughs> Au. A! Trochę tęsknię za moją siostrą, bo się wyprowadziłam, ale to nic. Jedynie co to, to że lubię was. No i komentujcie, lajkujcie, to nie koniec, idę dalej. A teraz do mojej koleżanki.
Chodźcie. Zapraszam Was. To jest kanapa i takie łóżeczko. Zegar. To jest w ogóle takie schody. Takie, to jest jej chłopak. Przepraszam, sorki, bo ja robię filmik. Telewizor, stół, takie tam stoliczek taki. To jest y, żelazko. Tutaj mam w kuchni jest dużo jedzenia, to są takie czekoladki i piekarnik. Ma pokój, tutaj ma łóżko. Tam ma biurko na balkonie. Na górze jest jadalnia. Yy, mam dwa takie, bo jest takie w restauracji i tutaj. I od łazienka. To jest pralka, wanna i ubikacja. Oj, przepraszam. A to jest różyczka. Heja! Idziemy dalej. Teraz będzie mój dom. No więc wejdźmy. Jestem księżniczką, mieszkam w pałacu, ale nie tylko tym. To jest taki pokoik, którym się wchodzi, to są schody do jadalni. Y, tutaj jest moja skrzynka. Y, to jest kwiat. Takie, to jest takie. Y, tutaj są trzy konie moje. Mały, średni i największy. A drzwi zaraz otworzymy. I idziemy z zamku. Znajdujemy się w środku. Zacznijmy od tej strony. To są takie figurki, tak szybko przechodzę, a to jest łóżko dla gości.